Trenu po prostu. Miałem pierwszy zamysł wybijać piłkę. Giki krzyknął, żebym podał. Zmieniłem decyzję. Najgorsze, co mogłem zrobić. Tak wyszło, niefortunnie. Z piekła do nieba, można powiedzieć. Dobrze się zrehabilitowałem, tą bramkę strzeliłem. No i fajnie, że wygraliśmy, bo to na pewno buduje morale. Po takim meczu zwycięstwo na pewno kibicom również się podobało. Także trzeba patrzeć na plusy i, i pracować nad tym, żeby znowu się taka sytuacja nie powtórzyła.
Spodziewałeś się, że będziesz, że nie będziesz musiał tak długo czekać na bramkę w barwach Śląska, na kolejną bramkę? Po to w pierwszym występie właśnie po dwudziestu minutach?
Nie, po, po, tym, po, po tej sytuacji na początku chciałem jak najbardziej strzelić tą bramkę. Myślałem tylko o tym, żeby się zrehabilitować, żeby się udało. Na pewno przed meczem nie sądziłem, że, że uda mi się tak szybko strzelić bramkę. Ale się cieszę z tego powodu.
Jak debiut, jak ocenisz? Ponowny debiut.
Było trochę nerwów?
Pierwsza, tak, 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 tak. Pierwsza połowa to e, powiedzmy tak, no tutaj dużo do analizowania. Na pewno oprócz tej bramki to, to był mój, mój najgorszy mecz w wykonaniu tutaj w Śląsku Wrocław, jeżeli chodzi o przygotowania, tutaj sparingi. Druga połowa to już inna bajka, już lepiej wszedłem w mecz, także jestem z tej drugiej połowy przede wszystkim zadowolony. No jestem zadowolony z tego, że potrafiłem się zrehabilitować, to przede wszystkim.
Powiedz, jak ty się czujesz na prawej obronie, w, w obronie?
Dobrze się czuję, dobrze się czuję. Tak jak mówiłem, w sparingach było, było bardzo dobrze. Dzisiaj, nie wiem, brak koncentracji na początku. Ciężka sytuacja, no. Czerwona kartka, karny, przegrywamy jeden zero, gramy w osłabieniu. No, trzeba, trzeba sobie z tym poradzić. Sądzę, że mi się udało i z tego jestem zadowolony.
Mieli koledzy pretensje do ciebie jakieś na, na boisku, w szatni, w przerwie?
Nie, oczywiście, że nie. To jesteśmy drużyną, każdy mnie podbudowywał i no, stąd bierze się duch zespołu, tak? Widać, że ten duch jest. Daliśmy radę jeszcze w dziewięćdziesiątej, w ostatniej minucie praktycznie bramka, także lepiej nie mogło się skończyć.
Co trener wam mówił w szatni w przerwie? Co chcieliście zaatakować, czy, czy jednak pilnowaliście, żeby za dużo tych bramek, no bo Flota miała swoje okazje i... i...
Nie no, oczywiście założenie przed meczem było tak, żeby tych bramek nie tracić. No, no, na samym początku spaliło to na panewce.
No,
Szkoda, że tą drugą bramkę również straciliśmy. Mogliśmy się tam na pewno lepiej zachować. No, na drugą połowę wychodziliśmy na pewno z myślą, żeby tych bramek więcej nie, nie tracić i strzelić. I tak się udało, tak się udało zrobić.
A czy nie, nie, ten mecz nie kosztował was zbyt dużo sił, bo już w niedzielę kolejny, kolejny mecz, trudny, trudny teren, co pokazała pierwsza kolejka. E...
Nie no, sądzę, sądzę, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani fizycznie i nawet grając w osłabieniu e, dawaliśmy sobie radę z zespołem Floty. Takim, mieliśmy problemy na pewno z tymi kontrami. W drugiej połowie no już graliśmy dziesięć na dziesięć, także to, to się wyrównało. Czy dużo sił traciliśmy? No, jak sądzę, jak w każdym meczu, że nie była to jakaś wielka gonitwa, tak mi się wydaje. No ale swoje na pewno zapłaciliśmy.
Jakie wrażenia z gry na Stadionie Miejskim, bo to nie Oporowska?
Nie, Porowska, no wrażenia, stadion fajny, ale murawa Pozostawia dużo do życzenia, także tutaj jest dużo do poprawienia, ale rewelacja. I, i
A czy to prawda faktycznie, że ta murawa była dzisiaj gorsza niż w meczu z Widzewem? Tak powiedział jeszcze parę minut temu Marek Wasilewski.
no by, była, była gorsza pod tym względem, że było bardziej twardo i ta piłka bardziej skakała. No. W meczu z Widzewem ta piłka bardziej się ślizgała po tej nawierzchni, choć było więcej wody, także ja patrzę, będąc na rozgrzewce przed meczem z Widzewem, no, buty sobie zamoczyłem w pół minuty, także teraz było lepiej, te, te buty nie były mokre, aczkolwiek było grząsko bardzo. I to boisko naprawdę pozostawia dużo do życzenia.
A czy jeszcze uważa pan, że granie bez nominalnego napastnika było dobrym rozwiązaniem w tym spotkaniu? Po, po tej czerwonej kartce dla Kiewicza, jak zszedł Diaz i tak naprawdę no, tego napastnika nie było.
Po tej czerwonej? No, wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że tak. Bo
<laughs> Tylko że wydawało mi się w pewnych momentach, że z przebiegu gry to nie, nie wynikało to, że brakowało jednak te, takiej, to, takiej szpicy.
no to, to, to jest dwumecz na pewno, więc tutaj też nie mogliśmy, nie mogliśmy zawodnika ekspediować do przodu i, i nadziewać się na kontry, tak? Tutaj trzeba było środek zabezpieczyć przede wszystkim i rozegrać spokojnie piłkę, zrobić przewagę w pewnym momencie. I dlatego też tego napastnika nie było.
Czyli według pana, załóżmy, jeżeli zszedł Elsner bądź Stefanowicz, byłoby to zbyt ryzykowne posunięcie trenerowego.
Tak sądzę.
Dobra, dziękujemy.
Pytałeś o ten? Pytałeś o...